Uwaga, uwaga, uwaga! Patrole współpracujące z dyżurnym Komendy Powiatowej Policji w Złotowie. Zostaliśmy nominowani do Gaszyn Challenge. Zosia potrzebuje naszej pomocy. Proszę pilnie udać się na boisko przy ulicy Szkolnej. Proszę kwitować odbiór komunikatu.
Czterdzieści przyjęłam, udajemy się boisko przy ulicy Szkolnej.
Czterdzieści jeden przyjąłem, udajemy się ulica Szkolna.
Zezwalam na użycie sygnałów świetlnych i dźwiękowych.
Komenda Powiatowa Policji w Złotowie dziękuję za nominację do Gaszyn Challenge Komendzie Powiatowej Policji w Szamotułach, Komendzie Powiatowej Policji w Pile oraz funkcjonariuszom Aresztu Śledczego w Złotowie. Wyzwanie przyjmujemy. Jednocześnie zachęcamy do zbiórki pieniędzy na małą Zosię. Zosia, trzymaj się, bądź dzielna, a my przystępujemy do realizacji zadania.
Do działania nominujemy Komendę Powiatową Policji w Wałczu, żołnierzy dwudziestego pierwszego Centralnego Poligonu Lotniczego w Nadarzycach oraz Państwową Straż Pożarną w Złotowie.